Jednego się boję. Jednego się boję, Jezu, abym nie minęła Cię ze smutkiem, gdy Ty radosny stajesz na mojej drodze. Jednego się boję, Jezu, abym nie przeszła obojętnie obok Ciebie, gdy cierpiący wyciągasz rękę. Jednego się boję, Jezu, abym nie pomyliła Twoich pragnień ze swoimi marzeniami. Jednego się boję, Jezu, abym nie uwielbiła swoich łez, gdy Twoje spływają nadaremnie. Jednego się boję, Jezu, abym nie zapatrzyła się w swój krzyż, gdy Ty obok upadasz w męce. Jednego się boję, Jezu, abym Twojej prawdy nie upuściła na ziemię, zagubiła i poszła dalej. Zatrzymaj mnie, gdy to uczynię, miłosierdziem Twoim, abym na kolanach ciągle od nowa poszukiwała Twojej radości, smutku, krzyża, łez, Twojej prawdy.